Kind of love, genetically altered. Enough of love life, and I can't believe it's not love. I can't help myself, and you don't have to say that. It sparks across flesh. You'll feel it kicking in soon. I am falling in love. I have a feeling you are. I am falling in love with a feeling. I am falling in love. I have a feeling you are. I am falling in love with a feeling. I am
Lecimy z mocznikiem pod kukurydzę, dwudziesty trzeci kwiecień. Około siedemnastu hektarów chyba na razie tylko uszykuję. Rozsiejemy mocznik i polecimy z talerzówką uprawić. Pojutrze pewnie będzie uruchomienie siewnika. Ale o tym później. Zobaczcie, zachciało się mocznika z importu. Zobaczcie, co się dzieje, aż leci normalnie tutaj pod spodem woda. Co tu teraz zrobić? Rozerżnąłem do końca. Jak tu rozerżnę, to poleci tutaj na mnie. Tam jakoś się przemęczyłem z tymi dwoma workami. Został gdzieś na dworzu i nieszczelne bagi. Tu spróbujemy jakoś może. No tak to jest. Zachciało taniej. Teraz wyszło. No zaraz poleci, ale pytanie, czy do rozsiewacza. Oj, masakra. No właśnie. No trudno. Nic nie poradzi. Jak masz się, mam się tak męczyć z tyloma tonami, to ja dziękuję. Dopiero dwie tony już mam dosyć. Teraz worek wyjmij, kurde.
Całe szczęście, że to idzie w ogóle. Musiałem na drugą dawkę w zbożach. Na szczęście idzie. Teraz trochę dłużej postało, wyschło i się skawaliło. Gwoździe można wbijać. Ja pierdzielę. Przecież to się nie rozsypie wcale. Będzie później tupać rozsiewacz. No to musimy sprzątać. Tylko pytanie, co będzie dalej. Ale chyba dwie i pół tony tylko na razie rozsieję, bo będę dzielił te dawki. Przedsiewnie planuję sto pięćdziesiąt. Jeszcze jeden worek, bo tylko sto pięćdziesiąt kilogramów planuję na razie dać. I nie wiem, czy na będzie na piętnaście hektarów, czy na osiemnaście. Jeszcze muszę teraz pojechać i zobaczę, czy tam nie będzie mokro. Przedsiewnie sto pięćdziesiąt i pogłównie tak pewnie po odchwaszczeniu jakoś może na szósty liść. Zobaczymy, jak z czasem wyjdzie. sto kilogramów gdzieś się rzuci, taki jest plan. Ale to jeszcze zobaczymy, jak ta kukurydza będzie wyglądać i czy nie będzie suszy. Jakbyś, jakbym wiedział, że będzie susza, to bym pewnie wszystko dał przedsiewnie. A w tym roku chcę to podzielić. Też na lżejszych ziemiach będzie kukurydza głównie, więc lepiej wszystkiego od razu nie dawać. Dobra, jeden uszykuję na później w razie co. Jakbym tam wszędzie wjechał, gdzie planuję zasiać na razie. Zobaczcie, normalnie woda pod big bagami. No, co zrobić? No i lecimy, tak jak mówiłem, sto pięćdziesiąt kilogramów na razie. I później zobaczymy, ile dokładnie tych hektarów będzie do uprawy. Przelecę tam na pusto i będę wiedział, czy da radę to uprawić, czy tam siać w ogóle. Jak tak, to jeszcze jednego big baga wrzucimy. Tam są takie dwa miejsca, dwa dołki. Całe pole jest ok, ale na końcu takie dwa dołki i No i nie będziemy tego zostawiać, jak siać to całość. Tutaj już widzicie przejazdy, siałem tutaj sól. Tutaj akurat mi zostało, jeszcze jak siałem na łąki. To tutaj z dwa tygodnie temu rozrzuciłem, czy nawet trzy. Sól tutaj chyba sto kilogramów gdzieś poszło. Ogólnie tam, gdzie mniejszy potas, ale to chyba nigdzie, może na, na jednej działce, już nie pamiętam. Tak, gdzieś tam wyszedł niski, to tam dwieście kilogramów poszło. Nie, tam jeszcze nie siałem, bo tam mokro, na torfie tam wyszło. Niski potas to damy dwieście kilogramów gdzieś. Yy, a gdzie bardzo wysoki, to nawet nic nie dawałem, bo jeszcze teraz poszła na wiosnę gnojowica. Także dobrze, że te badania gleby na jesieni się zrobiło. To teraz mniej więcej wiadomo, jak te nawożenie układać. A nawet na niektórych działkach odpuszczam sól potasową. No i fosfor też, gdzie bardzo wysoki, to, to można dać mniej w podsiewacz go. Dużo można zaoszczędzić na takim badaniu gleby. Tutaj ustawiam nawigację, bo tu mam cały rozsiewacz podpisany pod te przyciski. Tutaj jest ta działka, co poplon był na zimę stależowany i na początku marca uprawiałem na głęboko. Vlog był nawet z tej działki. Trochę podbijało tutaj tych roślin, ale teraz talerzówka pójdzie jeszcze dzisiaj pewnie. No nie pewnie, tylko na pewno polecę to uprawię. No i niech czeka, jutro nadają opady, niestety właśnie tak się wahałem, co tutaj robić. No ale trudno, no, ziemia jest luźna, więc jej tutaj nie zasklepi. I myślę, że będzie można siać. Chyba że naprawdę dużo doleje, to, to w czwartek nie, nie damy rady tutaj zasiać. No a zresztą kukurydz na razie czekam jakoś tak koło majówki, w majówkę czy po majówce się te denty poobsiewa. No a reszta będzie po, po mieszance gorzowskiej. W sumie gdzieś pięćdziesiąt cztery hektary, z czego około piętnastu po gorzowskiej. No a resztę tak na dwie tury właśnie tutaj dzielę. Teraz około siedemnastu, jeszcze dokładnie właśnie nie wiem. No i później tak niecałe.
Rembrandta przeświętny.
No i działamy, zobaczcie, jak ładnie tutaj się robi, ten rzepak się miesza.
A dla mnie to jest taka, taka e, lekcja dla, dla nas wszystkich, no bo no nie wiem, czasami człowiek jest dalej, nie wiem, w ogóle też wydaje się, że nie znamy dopingu, bo ja naprawdę nie dałbym jednego euro za to, że Skorupski przychodząc z Unii W dość młodym wieku do Romy żądał się Piłki, w lewą obronę, a jednak poprzez jedno wypożyczenie
Więc myślę, że już teraz nie podbija. No jeśli trochę odbije, to najwyżej wcześniej się poleci z odchwaszczaniem. Leci podkaścik, kanał sportowy. Także nie tylko muzyki słucham. No i może uda się jeszcze, miało być uruchomienie na czwartek przełożone, ale może uda się albo dziś wieczorem, albo jutro rano, bo jutro od południa deszcz.
finansowe były że
Więc dobrze by było to wcześniej uruchomić, trochę się zejdzie z tym poustawianiem wszystkiego.
Panie, a to Polski, że zrywa kontrakt.
<laughs>
Że już tam nie chce być. Ale przetrwał, przetrwał, wrócił do Romy.
Tutaj gdzie rozsieję, rozsiałem mocznik, to robię ile mogę i zobaczymy, jak będzie z tym uruchomieniem siewnika.
Później drugie życie i, i niezłą markę. I w tej Bolonii znalazł dla siebie miejsce, miejsce do życia i tam też
Yy, jeszcze jest taki temat, że w środę mi na piątek doszło sianie trawy na cały dzień prawie i, i myślałem, że u siebie w piątek podosiewam.
No zobaczcie, to jest też tak, gdyby się dzisiaj nie pojawiło tych dwóch młodych kozaków, Bułka, Grabarek, gdzie drugi jest poza kadrą. Gdyby jednak ta, to ostatnie dziesięciolecie polskiej piłki nie było zdominowane przez dwóch gigantów, Wojtka Szczęsnego i, i Łukasza Fabiańskiego, to pewnie też inaczej byśmy rozmawiali o Łukaszu Skorupskim.
Będzie taki luźniejszy dzień. Resztę tych kukurydz podosiewam, co byśmy w czwartek uruchomili ten siewnik. Wtedy też dużo nie będę, dużo bym nie zasiał w czwartek.
No tak gdzieś tam moim zdaniem troszkę jego kariera jest jakby w opinii kibica w Polsce niedoceniona.
A tu ostatni przejazd i na tym po lewej stronie
No właśnie, ale nie zauważamy tego bilansu.
Wojtek Szczęsny dotrzyma swojej groźby ojca z męki z grą w kadrze po Euro dwa tysiące dwudziestym czwartym.
zawsze taka górka lekka się robi, więc podniesiemy trochę
A gdyby tak, no to Michała Probierza powstrzymał, czy coś zrobił, oczywiście ja nic na ten temat nie wiem i tak miało być, ale powiedzmy kończy Szczęsny kontrakt trener, dalej zostaje Probierz, tak?
i wolniej przejdziemy. O, i jest ok. Trochę wolniej, lepiej pewnie niżej, a wolniej. Nie wiem, coś tutaj muszę wykombinować, żeby po tej jednej stronie nie robiło takiej górki, albo trzeba skrajny talerz kupić, ten mniejszy, o mniejszej średnicy, taką gwiazdkę.
Probierz trener, trenerem Lemieux Skorupski. No chyba nie, Bułka tam zależy jaki nad językiem Bułki oczywiście, ale no szybciej, szybciej Karierze i Marcinem Bułki chyba jest bardziej przekonujący, ale tak Mateusz wspomniał,
Bo tam za, za dużo ten przedni talerz wywala ziemi na prawo. No i taka górka się robi. Jak wolniej, to jeszcze nie ma takiej prędkości i jest w miarę ok.
Fabiańskiego, trzeba ma dalej te mecze ćwierćfinału w kadrze z Bayerem Leverkusen.
To przejdziemy sobie wolniej. A tu by się przydało, z tyłu jest właśnie taki, taka gwiazdka założona.
West Hamu, ale jeszcze o dystansach w Serie A i przy okazji Milan dalej z Romy.
Bardziej, żeby dorzucało w dołek. I może bym zamienił te dwa talerze, może by było to lepiej.
Słuchajcie, dojdzie do arcyciekawej sytuacji, takiej niespotykanej zawsze w topowych ligach, że w czwartek dojdzie do dogrania dziewiętnastu minut meczu Udinese Roma, Przewadek wtedy zemdlał minut przerwany.
A tak to muszę, kurde, robić od prawej strony cały czas. Nie jest to tutaj dopracowane. Trzeba coś z tym pomyśleć, żeby to lepiej robiło. No i na zagłówkach też najgorzej zawsze taka górka zostaje.
No i to jest bardzo ciekawe, bo po pierwsze w międzyczasie zmienił się trener. Trener i to Fabio Cannavaro zadebiutuje e, przeciwko swojemu przyjacielowi, przyjacielowi z, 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 z
No muszę wolniej, bo ta górka się robi. I tak to tutaj wygląda. Tutaj była na zimę akurat uprawiane na głęboko. No i teraz tylko talerzówka przedsiewnie. Zobaczcie, jak to fajnie wygląda. No i jest twardo przede wszystkim. Zagęszczoną ziemię będzie siane. Dzięki temu też na pewno więcej wilgoci się w ziemi będzie utrzymywać. O i leży mocznik i gnojowica. O, tutaj trochę się pcha. Ale dobrze, niech się miejscami pcha, niech to się zarównuje. No i ten wał ceownikowy robi robotę.
No super to wygląda. Niby polski sprzęt, ale yy, <laughs> co do wykonania można mieć zarzuty, ale ważne, że robi kapitalną robotę. Taki głaz się wyciągnął. Właśnie duży plus, że po tym nie ma wcale kamieni, takie mniejsze się wciskają, większe nawet też. No tutaj jakiś głaz wielki się wyciągnął, ale ogólnie no to nie znać po tym kamieni wcale, ten wał wciska. No głaz tu jest potężny. Nie udźwignę jego tutaj. Niech leży, jakoś się ominie siewnikiem i później ładowarką się przyleci. No dobra, ja działam. Szykujemy pod ten siew yy, na początku. No i tutaj się udało zrobić, więc tak gdzieś koło osiemnastu hektarów na razie zasiejemy i tyle. I ruszę do innych, jeszcze te trawy. I resztę u siebie już innym razem. I kolejne hektary ubywają. Tutaj ta działka właśnie, co na początku marca była też uprawiana na głęboko, to wtedy już była rozlana gnojowica. O, tutaj jakiś kamień. O, wcisnął się przy siebie, nie będzie przeszkadzał. No i uprawiamy, pięknie to wygląda, podoba mi się. Pod spodem jest dużo wilgoci. Mam termometr gleby w domu, zapomniałem wziąć, byśmy zbadali, bo na pewno teraz ziemia się ochłodziła i potrzebuje na pewno kilka dni ciepła, żeby, żeby się nagrzała. Lecz będziemy sieli odmiany Flint na początek oraz Flint Dent. Flint można siać nawet od ośmiu stopni Celsjusza, czy nawet i mniej. No, mam taką sprawdzoną odmianę na wczesne siewy. Ona najlepiej wygląda z początku wegetacji kukurydzy. Najlepiej z wszystkich odmian zawsze wygląda. Później to różnie bywa. Mowa o odmianie Lomas z top nasion. Ona jest na słabsze gleby. A, zapomniałem linii przerzucić, bo robię naokoło.
Ciekawe, czy zmianę linii można pod joystick ustawić. Pewnie tak, żeby tutaj nie, nie klikać. Ta działka długa, nie taka szeroka, więc robię naokoło. Wygodniej jest na uwrociach. No i tutaj jest piąta klasa, piaseczek miejscami. A piękna struktura tutaj się zrobiła, bo wtedy uprawiałem, to było bardzo mokro. No i taka struktura jest gruzełkowata. Dużo wilgoci w glebie jest. No wiosna jest obfita w opady, więc no nie wiadomo, jak będzie później w przypadku tych późniejszych siewów, które też będę u siebie wykonywał. Trochę chyba muszę na podnośniku pcha się czasami. No a tak nie robię aż tak głęboko, głębiej jak na głębokość siewu, chociaż tutaj na piachach to będę siał głęboko dosyć. I ma co robić, wam powiem, czternaście na godzinę, więcej nie chcę iść. trzysta koni z boostem i w pięciometrowej w uprawie przedsiewnej talerzówce. Ma co robić, czuję ją. Tutaj była wiosenna już uprawa, więc myślę, że ta ziemia też jest tutaj bardziej nagrzana. Zobaczymy, może tutaj poczekam z siewem, tylko tam zasiejemy z jedną działkę. Zobaczę, jak z czasem będę, chociaż no zależy mi na tym, że zależy mi na tym, żeby zasiać te działki, gdzie już jest uprawione, bo później chwasty już ruszą, a kukurydza później ruszy i jak się ją później zasieje i nie trzeba będzie odchwaszczać wcześniej. Chociaż w takim wypadku w tamtym roku to spraktykowałem, najlepiej używać dawek dzielonych. Zacząć wcześniej, a, a podzielić dawkę herbicydu na dwa zabiegi. Waltrą jak wtedy robiłem, to, to chyba płycej to szło. A tu mamy teraz jeden klip zdjęty, wtedy chyba wszystkie były założone. Linia i dobra. Na takiej działce to już chce się robić, ubywa pola.
No, nadają już od soboty ocieplenie i brak opadów. Więc myślę, że jak będzie susza, to takie czekanie też długie, no może też źle wyjść, bo później nie będzie wilgoci na wschody. Nie zawsze jest ciężko utrafić z tym siewem, dlatego ja stosuję takie na dwie tury dokładnie. Podzielimy w tym roku te sianie. Bardziej może siewnik chcę wcześniej uruchomić przed, przed ruszeniem siewów usługowych u siebie. Zobaczymy, czy szybciej. Szybciej nie chcę iść. czternaście. Sprawdzimy spalanie. siedem i siedem, osiem i cztery, osiem i sześć, osiem i dwa. Dużo AdBlue idzie jednak tutaj już inna norma, zero przecinek siedem litra na hektar aż AdBlue idzie. osiem litrów paliwa, tak pokazuje chwilowe, siedem i pół. A później resztę nie wiem, czy, czy nie zrobimy Unią Kombi. Zobaczymy. Ale fakt, tutaj po tym jest bardziej zagęszczone, bo ten wał idzie i robi robotę, a wał strunowy w Unii Kombi, no to, to on tam tylko zarównuje, a nie zagęszcza. Kiepsko zagęszcza, zawsze jest pulchno, tym bardziej, że tam później będą kawałki takie późno robione na głęboko, więc tam będzie pulchno. No ale to zobaczymy i tak będę pewnie musiał przyczepić później rozsiewacz do siedem dwa osiem, żeby siewnika nie odpinać do kukurydzy, ale to, to zobaczymy. Tutaj nie mamy kontroli sekcji, lecz to można i ręcznie później zmieniać szerokość, więc to nie jest żaden problem. trzysta czternaście pójdzie właśnie na nawożenie pogłówne do rozsiewacza. No i też oczywiście nie ma kontroli sekcji, ale to, to chyba nie jest problem. I ręcznie sobie będziemy zmniejszać szerokość, jeśli będzie taka potrzeba. No dobra. Się ciepło ubrałem i nawiew miałem ustawiony na pięć aż. No trochę możemy opuścić.
No w końcu się nie kurzy na siewy kukurydzy. Tak się to jak zawsze uprawiałem. <laughs> To była masakra, nic nie było z tyłu widać. Więc trzeba się cieszyć z tych opadów. Trochę by się przydała temperatura, ale to może za to na tych ogrodników w maju będzie ciepło i to już może są ostatnie dni zimna tej wiosny. Miejmy taką nadzieję. Zajmiemy to na raz, nie. A to już tradycja, że tyle zostaje. <laughs> Nigdy na cały przejazd nie jest, tylko zawsze musi, kurde, no metr dwa zostać. To chyba każde pola tak są specjalnie wymierzone. No dobra, to na tyle. W następnym vlogu już pewnie siew. Więc trzymajcie się. Na razie. Cześć.